Kilkanaście kilometrów na Camino to nic. Z reguły przechodzę około 30-40, gdy jest kryzys to 20. Dzisiaj idę na spotkanie w pracowni Szlaku Świętego Jakuba przy Uniwersytecie Mikołaja Kopernika w Toruniu na godzinę 19. Idę od Brzozówki przez Złotorię, Kaszczorek do Torunia. Nie wiem, co się stanie. Staram się być otwarty i przejść. I to jest, mam niewiele kontaktów z tym szlakiem w Polsce. Niewiele razy wędrowałem, ale no, czuję, że to jest takie nieodkryte. Jak Hiszpanie mają u siebie Camino Primitivo i ludzie, którzy nie znają języka, często myślą, że ono jest takie prymitywne ze względu na infrastrukturę, ale ono jest nie prymitywne, tylko pierwotne, pierwsze. To takie samo mamy Camino w Polsce. Pod tym względem nie prymitywnym, tylko takim prawdziwym, bo tutaj nie ma infrastruktury. Tutaj trzeba wiele rzeczy samemu zorganizować. Tutaj nie ma tłumów pielgrzymów. Jeżeli szukasz samotności, jeżeli szukasz odcięcia się od świata, to nie musisz jechać do Hiszpanii. Wiadomo, to pociąga, bo to daleka wyprawa do innego kraju, ale w Polsce też można. I można nie używać tego telefonu, tabletu, nie posługiwać się GPS-em i można przejść, przechodząc przez Toruń, przechodząc przez te miejscowości, co ja, przejść Camino Polaco. Po Camino Frances, Camino del Norte dwa razy, Ingles, Primitivo czy Camino Portugues ostatnim, no, trafiam na kujawsko-pomorską drogę Świętego Jakuba. Z tego co widzę, dobrze oznaczona. Jest przewodnik, który już funkcjonuje blisko 4 lata. Można się odnaleźć. Po co? Nie wiem. Do tej pory nie wiem, minęło już prawie 15 lat, od kiedy usłyszałem o Camino de Santiago. To był gdzieś 2002 rok. Potem minęło 8 lat, zanim w ogóle pierwszy raz wyruszyłem i to było Camino del Norte w Hiszpanii. I do tej pory, jak to pada takie pytanie w moim kierunku, po co jestem na Camino, To ja zaczynam się zastanawiać i za każdym razem znajduję inną odpowiedź. Dzisiaj odpowiem, że po prostu Camino resetuje mnie. To jest jakby ktoś ci przeczyścił głowicę w magnetowidzie, gdybyśmy byli w latach 80. Od czasu do czasu trzeba je przeczyścić, żeby taśma dobrze działała. I takie Camino jest dzisiaj dla mnie. Dużo otrzymałem na Camino. I nie w znaczeniu takim jakimś duchowym, religijnym, tylko w takim zwykłym, prostym, ludzkim. Takich miłych gestów. Z moimi spotkaniami z ludźmi na Camino de Santiago w Polsce jest różnie. Część tych, którzy mieszkają blisko szlaku, zdaje sobie z tego sprawę, że jest coś takiego jak Droga Świętego Jakuba. Rozpoznają to po muszlach albo ktoś gdzieś z ich rodziny już szedł. Ale nie ma zbyt dużej świadomości w postaci tego, że spotykają człowieka z plecakiem, z kijem, może z kijkami trekkingowymi i mówią: o, pielgrzym drogi Świętego Jakuba. Dopiero jak się z nimi porozmawia, chwilę zagadnie, to nagle wychodzi, że rzeczywiście gdzieś coś tam słyszeli, coś przechodzi tutaj obok i człowiek nawiązuje jakby taką nić porozumienia. Zaczynają opowiadać o lokalnych atrakcjach, o tym, że tam jest zamek Kazimierza Wielkiego, że tutaj można złowić fajne ryby w Drwęcy. No to jest fajne. Oni cię próbują zachęcić do tego, tak jakbyś, żebyś został trochę dłużej. Droga to pokora i pokora w takim różnym znaczeniu. Przede wszystkim taka pokora wobec własnego organizmu. No nagle wychodzę na szlak, mam do przejścia 800 km, może 100 i w moim przypadku to jest takie zachłyśnięcie się wolnością. Pojawiam się, nie ma tego mojego środowiska, które jest na co dzień i mam na dzisiaj plan 20 km, ale nagle po 20 km okazuje się, że jest godzina, nie wiem, 11, a ja mam jeszcze siłę iść, więc idę kolejne 20, kończę po 40. I tak kolejnego dnia i kolejnego i nagle mój organizm mówi stop. Umysł chce iść dalej, a organizm mówi nie, ty już musisz odpocząć. I to jest taka pokora wobec własnego organizmu, żeby trochę odpocząć. Że jednak musisz zwolnić, że ten pęd taki, zachłyśnięcie się wolnością nie jest najważniejsze, że liczy się też coś innego.
Z reguły wędruję na szlakach Świętego Jakuba w Hiszpanii. Polska jest mi trochę mniej znana, ale zawsze staram się wspierać jakby lokalne inwestycje w szlak Świętego Jakuba w kraju. Promować je i rozwijać w ten sposób, żeby dotarły do szerszego grona ludzi, żeby ich zainteresować, bo przecież Camino de Santiago jest takim fenomenem na świecie, jaki rzadko można spotkać. Dzisiaj ja mogę oddać to, co dostałem na Camino de Santiago innym ludziom. I te 7 lat, które już w jakiś sposób funkcjonuje w środowisku pielgrzymów jakubowych, staram się oddawać z różnym skutkiem, ale jak patrzę na liczbę maili, które dostaję z pytaniami, to wydaje mi się, że ten skutek jest taki dobry i coraz więcej osób też się zaraża pasją szlaku Świętego Jakuba. Camino de la Vida, czyli portal, który prowadzę, jest taką z jednej strony pasją, z drugiej strony to jest takie wielkie hobby, odejście od tych wszystkich codziennych problemów i wejście w świat szlaku Świętego Jakuba. Ja sobie po prostu przedłużam tak jakby Camino de Santiago. I przez te 7 lat, gdy on już funkcjonuje, ja obserwuję, jak on rośnie, jak rośnie liczba osób, które go odwiedzają, pytają, podsuwają jakieś rozwiązania, interesują się. I to jest taki mój wolontariat, taki jestem taki, czuję się taki hospitalero, tylko że internetowy. Bo ktoś pyta mnie, a czy tutaj jest albergue, będę mógł przenocować, albo ile kosztuje podróż, jak tam dojechać. I ja mogę oddać to tak jakby służyć też ludziom. I w trakcie mojej ostatniej wyprawy do Portugalii na Camino Português zimowej usłyszałem od Koreanki, dziewczyny, która pielgrzymowała tym samym szlakiem co ja, jak jej opowiadałem o szlaku, że mówi: Piotr, ty jesteś taki Camino Ewangelist, czyli taki niosący dobrą nowinę o Camino. To tak mi się bardziej teraz mi się kojarzy z dobrą nowiną, ale wcześniej mi się kojarzyło z takim biznesowym określeniem, jak sobie ludzie czasami piszą na stanowiskach, że ktoś jest ewangelist, bo się dobrze na tym zna. I do tej pory to pamiętam i to jest właściwie pierwsza taka rozmowa, gdzie się tym dzielę. Ale dla mnie to było taka kwintesencja tego, że ta pomoc, wiedza, którą przekazuję dalej, ona gdzieś jest potrzebna komuś.
O, szczęść Boże, księże Piotrze.
Szczęść Boże, witamy na Camino.
A ja do was na spotkanie.
A no to dobrze się składa, za
O, Piotr Drzewiecki.
Witam, Jarek Zieliński, witam, miło mi.
chwilę. Camino łączy ludzi, to o to chodzi.
Czyli dostanę pieczątkę do paszportu.
Musimy uciekać na spotkanie Camino, bo przyjaciele Szlaku Świętego Jakuba na nas czekają.
Ten chleb jest chlebem, który zawiera w sobie tutaj ten motyw i tą symbolikę, no ale trzeba ją zniszczyć, połamać.
Łamimy go, ale
Spróbujmy ten gorący chleb jeszcze w tej chwili podzielić.
gorące. Rzeczywiście pachnie Camino.
Powiem tak, że nie je się tak naprawdę gorącego chleba, trzeba poczekać troszeczkę, aż ostygnie, ale spróbujmy w tej gorącej postaci.
Zapach Camino. Lekko. Smak.
Buen camino.
<laughs> To my tobie życzymy buen camino
Jak
Proszę podpowiedzieć, co jest właściwą odpowiedzią, czy właściwą.
i panu też. Nie ma odpowiedzi, trzeba się udać w drogę.
dobrej drogi.
To będzie pewnie pierwsza taka muszla w Toruniu przy piekarni, aby pokazywać drogę, którędy pielgrzym ma iść i gdzie musi dobrze zacząć, żeby jakoś dojść do końca. Muszla musi pokazywać kierunek, żeby wiedzieć, w jaką stronę iść. Także to najważniejsze, nie? W tym wszystkim. Za chwilę będę chciał podzielić, poczęstować Państwa tym chlebem. Specjalnie na tę okoliczność przygotowane tutaj w pobliskiej piekarni. Będzie dostępny na szlaku w naszym województwie. Pielgrzymi będą cieszyli się specjalną zniżką po pokazaniu paszportu pielgrzyma, a w najbliższym czasie pojawią się też takie znaczki identyfikujące te miejsca, że są one gościnne dla pielgrzyma. Jest mi niezmiernie miło powitać wśród nas pana Piotra Drzewieckiego, którego krótko można przedstawić tytułem Camino de la Vida. Jest to jedna z bardzo ważnych stron internetowych dotyczących Camino, ale przede wszystkim nazwa bardzo wiele mówi, ponieważ w języku hiszpańskim, czy tłumacząc, oznacza droga życia.
Po całym dniu, po około 15 kilometrach dotarłem do Torunia na pracownię Szlaku Świętego Jakuba przy Uniwersytecie Mikołaja Kopernika i będę prowadził spotkanie Camino Português poza sezonem, w teorii i w praktyce. Mam nadzieję, że udzielę wielu przydatnych informacji i kolejne osoby będą wędrowały szlakiem portugalskim, a może ktoś zdecyduje się także na polski.